Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak za pomocą finishera FS533 zszywać dokumenty w jednym lub w dwóch miejscach. Po zainstalowaniu finishera w urządzeniu pokazuje nam się przycisk skrótu wykańczanie. Ja go wcisnę, pokażę Państwu, jak to wygląda, ale ten sam przycisk możemy znaleźć w aplikacji, w części wykańczanie, to jest sekcja A, jest to ten sam ekran. Dla naszego testu przygotowałem trzy kartki o nazwie rozdział 1, rozdział 2, rozdział 3. Włożę je na podajnik automatyczny oryginału i pokażę Państwu, jak zszyć je w górnym lewym rogu. Na ekranie urządzenia wybieramy przycisk wykańczanie. Wskazujemy, w którym miejscu ma zszywać urządzenie, zatwierdzamy i wciskamy przycisk Start. Proszę zwrócić uwagę, mamy zszywkę w górnym lewym rogu. Teraz te same oryginały zszyjemy dwoma zszywkami, czyli powtarzam operację. Wkładam oryginały na podajnik automatyczny. Na pulpicie wybieram wykańczanie, w dwóch miejscach zszywanie, zatwierdzam oraz wciskam drukuj. Oto wyniki naszych prac. Proszę zwrócić uwagę, mamy zszywanie w dwóch miejscach, mamy zszywanie w jednym miejscu. Ja dla przykładu otworzę kartkę. Pokażę Państwu, można mieć ładną broszurkę zszytą w dwóch miejscach. Mam nadzieję, że zszywanie za pomocą finishera 533 spodoba się Państwu. Zszywanie w jednym miejscu lub w dwóch miejscach na krawędzi lewej. Proszę pamiętać, że finisher zszywa do 25 kartek naraz. Oczywiście po resztę szczegółów i resztę ustawień zapraszam na naszą stronę www.biuroinnowacje.pl. Mam też prośbę o komentarze i podpowiedzi, jakich filmików jeszcze Państwo się spodziewacie, jakie instrukcje chcielibyście jeszcze zobaczyć, żeby to było dla Was łatwe i przyjemne. Dziękuję.